Chodzimy dzisiaj święto świętego Stanisława Kostki, taka bardzo dobrze znana postać, znana głównie z tego, że kiedy odkrył swoje powołanie, tak bardzo się z nim związał, że był gotowy nawet porzucić kolegium, w którym studiował, porzucić swoje przyszłe życie i wędrować po to, żeby znaleźć miejsce, w którym będzie mógł służyć Jezusowi. Jako, jako komentarz do tego życia niezwykłego życia dzisiaj ewangelia przedstawia nam scenę z, z życia Jezusa, którym dwunastoletni Jezus jest odnaleziony przez swoich rodziców w świątyni Maryja i Józef nie, nie rozumieją tego wydarzenia, przychodzą z jakąś pretensją, dlaczego nam to uczyniłeś, na co Jezus odpowiada takie bardzo ważne słowa, czy nie rozumiecie, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca. To jest takie wyzwanie, które jest ważne, dla tego, żeby w ogóle prowadzić jakieś życie duchowe, żeby w ogóle doświadczać jakiejś obecności Pana Boga. Jest ważne, żeby zamieszkać w woli Pana Boga, zamieszkać w Jego domu. Kiedyś w Księdze Rodzaju. Abraham został poproszony o to, żeby poproszony, Bóg go zaprosił do tego, żeby porzucił dom, swoich, dom swojego ojca, swoją ziemię rodzinną i wyruszył do ziemi obiecanej. I to jest coś, co było początkiem jego życia z Panem Bogiem. Dla nas ten początek jest taki sam porzucić to, co jest tylko naszym ludzkim, przyrodzonym światem, mądrością, po to, żeby zamieszkać w Słowie Bożym, żeby zamieszkać w Jego woli, żeby ta wola wypełniała całe nasze życie.